Za nami panel dotyczący budowania marki osobistej sportowca, zatem zapytam o trzy, Pani zdaniem, najważniejsze cechy do tego, żeby zbudować tę markę osobistą.
Przede wszystkim powinna się łączyć z danym sportowcem, żeby mogła być wiarygodna, czyli pasować do tego, czym się zajmuje, jaką ma profesję, do jego charakteru, może też do sezonowości danego sportu. W naszym przypadku są to czapki zimowe. Powinna być... Sportowiec powinien być wiarygodny w przekazie, ale to się łączy z tym, co pierwsze powiedziałam, a trzecia cecha powinna się wyróżniać dobrą jakością.
Pani też poruszyła na panelu trudną kwestię zakończenia kariery sportowej. Czy budowanie tej marki osobistej też temu służy?
Zdecydowanie tak. Właśnie uważam, że ten proces zakończenia kariery dla zawodnika będzie na pewno trudnym momentem, czy jest dla tych, którzy go przechodzą, lub był dla tych, którzy go już przeszli. I starałam się właśnie wykreować markę, która pozwoli Kamilowi troszkę odciążyć myśli od... Wiadomo, jest skoncentrowany na karierze sportowej, ale pozwoli mu też zobaczyć, że istnieje coś poza sportem i kiedy zdecyduje się na tą sportową emeryturę, zadbam o to, żeby miał fajne zajęcia i żeby realizował się w nowych wyzwaniach.
Czy dzisiaj sportowiec bez social mediów ma rację bytu?
Uważam, że sportowiec bez social mediów aktualnie niewiele racji bytu ma, bo jednak to jest kontakt i z kibicami, i ze sponsorami, i z każdym człowiekiem. Po drugiej stronie kuli ziemskiej jednak można być na bieżąco w tym, co dzieje się w życiu sportowca, w tym, co aktualnie robi, jakie problemy przeżywa, ale również przy dzieleniu się sukcesami.